Dzień dobry, dobry wieczór. Witam Was na kolejnym spotkaniu ze Słowem Bożym. I tak jak już mówiłam ostatnio, że jeśli ktoś chce być bliżej Boga, chce poznać Boga bez czytania Pisma Świętego, to tak jakby chciał nauczyć się jeździć na rowerze bez roweru. Dlatego tak ważne jest, aby spotykać się, być. Nie mówię, że raz dziennie, bo może nie macie na to przestrzeni i czasu, ale wtedy chociaż raz na jakiś czas. Tutaj w ogóle też liczą się priorytety. Jeśli dla Was priorytetem jest to, by najpierw na przykład na początku, po przebudzeniu się, po wstaniu, zmówić modlitwę dziękczynną do Pana Jezusa, otworzyć chociaż na minutę fragment, to i tak to zrobicie. Czy będziecie mieli napięty grafik i zabiegany dzień. Jeśli coś jest dla Was ważne, to to zrobicie, dlatego pomyślcie, jeśli nie macie na to czasu, to jakie są Wasze priorytety? Zanim zaczniemy, znajdźcie dla siebie miejsce w odosobnieniu, w zaciszu, byśmy mogli przeżyć to spotkanie w pełni, spokojnie, z otwartym sercem. Weź kilka głębokich oddechów. Z każdym oddechem wypełnię się miłością i obecnością Bożą. A z każdym wydechem wypuszczaj to, co Ci już w życiu nie służy. Zacznijmy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Na początek poprosimy Ducha Świętego o prowadzenie. Przyjdź, Duchu Święty, z mocą. Potrzebujemy Twojej pomocy. Otwórz nasze uszy, oczy, umysły i serca, abyśmy usłyszeli, zobaczyli, zrozumieli i w sercu doświadczyli, że Ty jesteś Bogiem Wszechmogącym i dla Ciebie nie ma nic niemożliwego. Proszę Cię, Duchu Święty, aby dzisiejsze słowa z Ewangelii dotykały tych, którzy tego potrzebują, by w Twoje imię, Jezu Chryste, dawały nowe życie, tu i teraz. Amen.
Zebrali się u niego faryzeusze i kilku uczonych w piśmie, którzy przybyli z Jerozolimy. I zauważyli, że niektórzy z jego uczniów brali posiłek nieczystymi, to znaczy nieobmytymi rękami. Faryzeusze bowiem i w ogóle Żydzi, trzymając się tradycji starszych, nie jedzą, jeśli sobie rąk nie obmyją, rozluźniając pięści. I gdy wrócą z rynku, nie jedzą, dopóki się nie obmyją. Jest jeszcze wiele innych zwyczajów, które przejęli, których przestrzegają, jak obmywanie kubków, dzbanków, naczyń miedzianych. I zapytali go więc faryzeusze uczeni w piśmie: dlaczego twoi uczniowie nie postępują według tradycji starszych, lecz jedzą nieczystymi rękami? Odpowiedział im: słusznie prorok Izajasz powiedział o was, obłudnikach, jak jest napisane. Ten lud czci mnie wargami, lecz sercem swym daleko jest ode mnie. Ale czci mnie na próżno, ucząc zasad podanych przez ludzi. Uchyliliście przykazanie Boże, a trzymacie się ludzkiej tradycji. Dokonujecie obmywania dzbanków i kubków i wiele innych podobnych rzeczy czynicie. I mówił do nich: sprawnie uchylacie Boże przykazanie, aby swoją tradycję zachować. Mojżesz tak powiedział: czcij ojca swego i matkę swoją oraz kto złorzeczy ojcu lub matce, niech śmierć poniesie. A wy mówicie, jeśli komuś powie ojcu lub matce korban, to znaczy darem złożonym w ofierze, jest to, co miało być ode mnie wsparciem dla ciebie. I to już nie pozwalacie mu nie czynić dla ojca ani dla matki. I znosicie Słowo Boże ze względu na waszą tradycję, którą sobie przykazaliście. Wiele też innych tym podobnych rzeczy czynicie. Co czujesz? Albo jaki fragment najbardziej tutaj w tym przeczytanym fragmencie na ciebie oddziaływuje? Może wzbudził twoje oburzenie, a może zastanowienie? Daj sobie tą chwilę na to, żeby się nad tym zastanowić.
Czy nie jest tak w naszym życiu, że mamy takie swoje tradycje? Mogą to być tradycje międzypokoleniowe, rodzinne, to mogły być jakieś właśnie takie, tak jak tutaj, tradycje starszych, tak? Czyli tradycja naszych babci, dziadków, która jest gdzieś tam przekazywana z pokolenia na pokolenie albo gdzieś tam kultywowana w danym obszarze, okręgu. No i my tak troszeczkę, troszeczkę bezmyślnie, a czasami może i nawet bardzo świadomie przestrzegamy tych właśnie tradycji, przykazów, zwyczajów, które są. I one mogą być dobre, złe, nie mnie to oceniać. Ale czasami jest tak, że te tradycje wywyższamy ponad Słowa Boże. Albo robimy jedno, a nie robimy drugiego, tak jak jest tutaj w tym sporze o tradycję. Czyli mamy na przykład takie zachowanie jak wstrzemięźliwość od pokarmów mięsnych w piątek. I tutaj oczywiście nie chodzi o to, że dla samego niejedzenia w piątek mięsa, tak, tylko żeby ćwiczyć też swoją duszę i ciało w tym, że nie ma być ciągle łatwo, super, fajnie, dobrze, tylko żeby, tak jak Jezus pościł, żeby też wyrzekać się czegoś, jednocześnie czyniąc dobro. A pomyślcie o takich sytuacjach w waszej rodzinie, kiedy tak mocno wywyższane jest to, by nie jeść w piątek kiełbasy, mięsa na obiad i tak dalej, że stawia się to ponad przykazania. Co z tego, że co piątek nie jemy mięsa, jeśli nie uczestniczymy w mszy świętej, jeżeli nie przyjmujemy Eucharystii, jeżeli wyszliśmy ze spowiedzi i nie zrobiliśmy zadośćuczynienia, jeśli obgadujemy ludzi za plecami, gardzimy naszymi rodzicami, gardzimy innymi ludźmi. Co z tego, że przestrzegamy jednej rzeczy, jeśli równocześnie, równorzędnie zawalamy przykazania?
I tutaj oczywiście nie chodzi o to, żeby nie zachowywać wstrzemięźliwości od pokarmów mięsnych i nie przestrzegać postu i tak dalej, tylko żeby zdać sobie sprawę z tego, jak my funkcjonujemy na co dzień. On mówił do nich: sprawnie uchylacie Boże przykazanie, aby swoją tradycję zachować. Jeśli chcesz komuś zwrócić uwagę, że jest piątek i że fajnie by było zjeść rybę zamiast kotleta na obiad, ale jednocześnie zwracasz mu tą uwagę, bardzo pogardliwie, obraźliwie wyzywając drugą osobę. Ty bezbożniku, ty taki i taki. No to jaki jest w tym sens? Jakim ty jesteś człowiekiem, skoro jesteś w stanie dopuścić się do tak naprawdę gorszego czynu niż sam fakt jedzenia tego mięsa? Ile jest w naszym życiu takich sytuacji, w naszej codzienności? Może te wszystkie sytuacje nie przypomną nam się teraz od razu zaraz, bo to nie jest tak łatwo. Ale może będziemy przechodzić przez kolejny i kolejny dzień, zwracając uwagę na te małe rzeczy i wychwytując to, czy czegoś nie wywyższamy ponad przykazania Boże. Zajrzyjmy w głąb siebie, w głąb naszej duszy i w głąb naszego serca. Zróbmy sobie taki rachunek sumienia. Na zakończenie pomódlmy się. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha bądź naszą obroną. Oby go Bóg pogromić raczył, pokornie o to prosimy. A Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Dziękuję Ci za dzisiejszą obecność i wspólne przeżywanie Słowa Bożego. Mam nadzieję, że jutro znów się spotkamy. Zasubskrybuj kanał, by codziennie być na bieżąco. Dobrego dnia, z Bogiem. Pa, pa.